No. Dobra. Ze względu na brak czasu kawę będziemy robić podczas jazdy. Oto asortyment, który jest przygotowany, czyli butla. Oczywiście czajniczek i kubeczek. Pierwsze, co należy zrobić, należy wsypać kawę do kubeczka. Będzie bez cukru, ponieważ cukier się nam skończył. To, że nie ściemniamy, jedziemy. Tak, tutaj kurde autostrada, tego. Elegancko na blacie, żeby nie skłamać. O, tak. osiemdziesiąt pięć. Niech będzie osiemdziesiąt pięć. Tu mamy zakaz wyprzedzania, no dobra. Więc zaczynamy. Tak, żeby coś tam było kurwa widać. Mniej więcej. Najpierw wyciągniemy kawę. Kawa jest tutaj. Oczywiście wszystko jest pod ręką. Żeby lepiej było. O, zasypujemy. Kawa zasypana. Tak. Wkładamy z powrotem do kubeczka kaweczkę. Okej. Musimy nalać wody. Przede wszystkim do czajnika, bo nie ma nic. Prosta, aczkolwiek skomplikowane nie jest. To lejemy, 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 lejemy. Lejemy tak średnio, żeby kaweczka nam wspaniale wyszła. O! Kolejna piękna rzecz, ustawiamy sobie bliżej. Tak, zasykamy korek. O! I będziemy podpalać gaz. O, gaz się pali. O! Czajniczek kurka. No i sobie jedziemy dalej. O! O, mniej więcej wygląda to tak. Kawa, czajniczek, no i my. No to znaczy nie, my nie będziemy się tutaj pokazywać. O, elegancko. No. Czekamy, aż woda się zagotuje. W razie jakby co, to możemy przytrzymać sobie, żeby nam się nie spierniczyło. Elegancko.
To trochę musi potrwać, jako żeby woda się nam zagotowała. Po zagotowaniu wody będziemy mieli kaweczkę już jak znalazł. Drogę mamy tu, że nie ściemniam, ja jadę dalej. Droga trochę wyboista, trzeba będzie troszeczkę podtrzymać czajniczek. Także ustawiam Was z powrotem tutaj. O, elegancko. Tak. Ja sobie przytrzymam tutaj czajniczek. Jara. O. I tak oto w ten sposób zaoszczędzamy kupę czasu, zatrzymując się, robiąc kawę. A kawę się chce, ponieważ człowiek kurka ono zaganiany. Jedzie się, zasypia się, przysypia się. No trzeba mieć coś, kurde, no, żeby, żeby podnieść się. A kawa to jest taki najprostszy sposób, która nas tutaj tak utrzymuje troszeczkę przy trzeźwym myśleniu. Chociaż sama, samo robienie kawy podczas jazdy nie jest, nie wiem, czy to jest normalne. Dużo kierowców pewnie tak stosuje. Oto tą taktykę robienia kawy. O, woda już nam dochodzi. O, i mamy już wodę. O, bukaut poszedł. A my tutaj sobie akurat robimy kaweczkę. O, pyk, odsłaniamy i będziemy zalewać. O, lejemy. O, i w ten oto prosty sposób kawa została zrobiona. O, mamy już co pić, więc jedziemy sobie dalej. To, że nie ściemniałem, że robiłem kawę podczas, także elegancko tutaj pomachamy sobie jeszcze, żeby zobaczyć, co tam za nami jedzie. No. Prosty, szybki sposób, kawa została zrobiona. O, teraz będziemy sobie ją popijać. Trochę będzie ciepła na samym początku, ale przestygnie. Najważniejsze, że jest.